Historia Radecznicy sięga czasów Władysława Jagiełły. Pierwsza historyczna wzmianka o tej miejscowości pochodzi z tysiąc trzysta dziewięćdziesiątego dziewiątego roku. Jako gmina swoją historię rozpoczyna dopiero w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Położona na terenie Szczebrzeszyńskiego Parku Krajobrazowego na stromej krawędzi północno-wschodniego odcinka Roztocza Zachodniego. Przyroda obdarzyła ją wyjątkowo pięknym otoczeniem. Okolice te sprzyjały osadnictwu już w czasach prehistorycznych. Leżały na szlaku handlowym od Morza Czarnego i Kijowa na zachód, w kierunku Krakowa. Położenie na polsko-ruskiej granicy etniczno-językowej narażało czasami te tereny na ostre konflikty. W czasach pokoju sprzyjało to jednak rozwojowi gospodarczemu i cywilizacyjnemu. Okolice Rodecznicy, bo tak początkowo nazywano tę miejscowość, należały do Dymitra z Goraja, a w tysiąc trzysta osiemdziesiątym ósmym roku potwierdził to król Władysław Jagiełło. Później Radecznica wielokrotnie zmieniała właścicieli. Pod koniec szesnastego wieku nabył ją i przyłącza do swej ordynacji Jan Zamojski. W tysiąc sześćset sześćdziesiątym szóstym roku Zamojski przekazuje Radecznicę Bernardynom. Najpierw przybyli tu franciszkanie konwentualni z Zamościa, a dopiero później Bernardyni. Zabytkowy kościół i klasztor, najcenniejszy zabytek Radecznicy, nazywany jest lubelską Częstochową. Do kościoła wiodą zadaszone schody, rozpoczynające się bramą wejściową. Wszystko zaczęło się od objawienia z ósmego maja tysiąc sześćset sześćdziesiątego czwartego roku. Wtedy to Szymonowi, ubogiemu tkaczowi z wioski Radecznica, objawił się święty Antoni. Było to na Łysej Górze, u stóp której leży Radecznica. Święty wyraził życzenie, aby właśnie na tej górze powstał kościół. Zapewniał też, że gromadzący się tutaj jego czciciele otrzymają liczne łaski. Przy źródłach wodnych nieopodal góry objawienia się powtórzyły. Jak głosi tradycja, święty Antoni pobłogosławił wodę, dzięki której wierni dostąpili później wielu uzdrowień. Po objawieniach świętego Antoniego Radecznica stała się ważnym ośrodkiem religijnym. Początkowo postawiono tutaj kościół drewniany. Istniejący do dzisiaj kościół pod wezwaniem świętego Antoniego został wybudowany w latach tysiąc sześćset osiemdziesiąt sześć do tysiąc sześćset dziewięćdziesiąt trzy z fundacji biskupa chełmskiego Mikołaja Świrskiego.
Projektantem był Jan Michał Link, twórca fortyfikacji Zamościa. Kościół jest w stylu barokowym z dwiema wieżami i zdecydowanie dominuje nad całą okolicą. A dzieje tego sanktuarium to już zupełnie inna historia. Nierozerwalnie wiąże się z historią Polski. Po pierwszym rozbiorze w tysiąc siedemset siedemdziesiątym drugim roku klasztor znalazł się w zaborze austriackim. Spowodowało to wiele niedogodności i zmniejszyło liczbę pielgrzymów. W roku tysiąc osiemset dziewiątym Radecznica znalazła się w granicach Księstwa Warszawskiego. Zaangażowanie zakonników w powstanie styczniowe spowodowało liczne restrykcje. W tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku dekret carski nakazał zakonnikom opuszczenie klasztoru i przekazanie go unitom. W zaistniałej sytuacji Bernardyni rozdali wyposażenie tego sanktuarium okolicznym parafiom. Ołtarz z cudownym obrazem świętego Antoniego trafił do kościoła w Łabuniach, gdzie niestety spłonął. Ponieważ unici nie spełnili carskich oczekiwań w zakresie rusyfikacji okolicznych mieszkańców, wkrótce sprowadzono mniszki, które stworzyły tu silny ośrodek prawosławia. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku dokonano rekoncyliacji świątyni. W tysiąc dziewięćset dziewiętnastym do klasztoru wrócili Bernardyni, a wraz z nimi nowy obraz świętego Antoniego. Z dachu kościoła usunięto bizantyjskie przeróbki i wkrótce nastąpiło ożywienie ruchu pątniczego. Radecznica znów zaczęła promieniować na okolice, a tysiące pielgrzymów odwiedzają sanktuarium. Kaplica na wodzie, drugi znaczący zabytek Radecznicy. Istniała już prawdopodobnie zaraz po objawieniach Szymona Tkacza. Obecny wygląd kaplica zawdzięcza budowie z tysiąc osiemset dwudziestego dziewiątego roku. Wspólnym wysiłkiem społeczeństwa Radecznicy i ordynacji zamojskiej postawiono na palach kaplicę, a pielgrzymi czerpią ze źródeł ozdrawiającą wodę. Figura świętego Antoniego przypomina o religijnym charakterze tego obiektu.
Kościół w Mokrolipiu. Tutejszą parafię pod wezwaniem znalezienia Krzyża Świętego erygowano w tysiąc czterysta trzecim roku. Do tej parafii prawie przez sześć wieków należała Radecznica. Ślady poprzedniego kościoła można jeszcze zobaczyć dzisiaj. Historia miała tutaj różne zakręty i nawet tutejszy kościół na pewien okres zamieniono na zbór kalwiński. Istniejący obecnie murowany kościół wybudowano w latach tysiąc dziewięćset dziesięć do tysiąc dziewięćset trzynaście. To piękna świątynia w stylu neogotyckim. Budynek jest murowany, trzynawowy. W ołtarzu głównym wizerunek Chrystusa ukrzyżowanego. Ambona również w stylu neogotyckim. Drewniany kościół w Trzęsinach. Uprzednio była to cerkiew wzniesiona staraniem prawosławnych zakonnic, osiadłych w zabranym przez rząd carski klasztorze Bernardynów w Radecznicy. Historia nieraz pukała do drzwi tej pięknej krainy. Po pierwszej wojnie światowej cerkiew zamieniono na kościół rzymskokatolicki. W pobliskim lesie piękna drewniana kapliczka świętego Antoniego z tysiąc osiemset trzeciego roku. Również ze swoją piękną historią. Kiedyś mieszkał tu pustelnik, a w czasie wojny dawał schronienie Żydom. Spod stoku góry Trzęsińskiej bije źródło z krystalicznie czystą wodą. Leśne ostępy i cisza, przerywana co najwyżej ptasim śpiewem, sprzyja uduchowieniu.
Kościół w Gorajcu. Najnowszy w gminie, bo wybudowany w latach tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt piąty osiemdziesiąt dwa. To bardzo stara wieś, bo pierwsza wzmianka o niej pochodzi z tysiąc czterysta trzydziestego roku. Radecznica jest najbardziej wysuniętą na zachód gminą powiatu zamojskiego. Zajmuje obszar stu dziesięciu kilometrów kwadratowych, a liczba mieszkańców w chwili obecnej wynosi około sześć i pół tysiąca. W skład gminy wchodzi dziewiętnaście sołectw. Przez gminę przebiega droga krajowa od Zosina przy granicy z Ukrainą do Piotrkowa Trybunalskiego i dalej na zachód. Gmina leży również w strefie transeuropejskiego korytarza komunikacyjnego Morze Bałtyckie, Morze Czarne. To dobrze prognozuje przyszłość dla tych terenów. Wraz z rozwojem ruchu granicznego jest szansa na szybszy rozwój gminy. Sama Radecznica ma również swoją historię. W drugiej połowie dziewiętnastego wieku i na początku dwudziestego stała się terenem intensywnej rusyfikacji. Doprowadziło to do dużych manifestacji patriotycznych w latach tysiąc dziewięćset piątym do tysiąc dziewięćset siódmym, a przywódców tych manifestacji sądzono później w głośnym procesie carskim w Zamościu. W okresie międzywojennym Radecznica zaczęła się wyraźnie rozwijać. W czasie okupacji hitlerowcy dokonali licznych aresztowań, a mieszkańców wyznania mojżeszowego w liczbie ponad pięćdziesięciu osób wymordowano. Przy wycofywaniu się w lipcu tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku Niemcy zostali zaatakowani przez miejscowe oddziały A K. W odwecie hitlerowcy spalili wieś. Ślady tych wydarzeń można jeszcze gdzieniegdzie dostrzec. Nieskażona przyroda i walory krajobrazowe to największe skarby gminy Radecznica. Na łąkach w dolinie Poru i Gorajca rośnie osiemdziesiąt sześć gatunków roślin zaliczanych do ziół. Nic dziwnego, że w tych okolicach kwitnie wręcz pszczelarstwo. Bogactwo lasów, łąk i pól uprawnych, a przede wszystkim nieskażone powietrze stwarza pszczołom doskonałe warunki. Powstaje więc wysokiej jakości naturalny miód.
Tradycje tutejszego pszczelarstwa można obejrzeć w gospodarstwie pasiecznym Ulik. Skansen pięknych, starych uli zdumiewa różnorodnością kształtów. W małym muzeum możemy się cofnąć w czasie o sto lat i zajrzeć do wiejskiej zagrody. Są tu narzędzia, które służyły naszym pradziadkom na wsi. Ta Izba Pamięci przypomina też o bogactwie kultury ludowej tej krainy. W pasiece nie brakuje też pełnego asortymentu produktów pszczelarskich. To wszystko stwarza kolejną, lokalną atrakcję dla turystów. Tych atrakcji w gminie Radecznica jest dużo. Na przykład naturalny zbiornik wodny w Podlesiu Małym, położony wśród łąk, obok lasu, to raj dla ptactwa wodnego. Przyciąga również rybaków. Zresztą rzeka Por, wijąca się malowniczo przez gminę, jest również pełna ryb, głównie pstrągów. Roztocze zachodnie pokrywa gruba warstwa lessu. Sprzyja to powstawaniu licznych wąwozów. Ten koło Podlesia jest charakterystyczny dla tych okolic. Przez gminę przebiegają dwa ponadlokalne szlaki turystyczne. Centralny Szlak Roztoczański i Centralny Szlak Rowerowy Roztocza. Tak więc turyści już zaczynają odkrywać unikalne piękno tych ziem. Wspaniałe położenie i piękno przyrody to rzecz nie do przecenienia. Bogactwo historii to również wielki atut. I rzecz najważniejsza, bogaty kapitał ludzki. Patrząc na nowe szkoły i tych młodych ludzi, przyszłość Radecznicy nie budzi wątpliwości.
Nie wiem.